Produkcja niejedno ma imię. Może być dyskretna albo procesowa, może być planowana albo realizowana na indywidualne zamówienie klienta. Tylko najbardziej zaawansowane rozwiązania informatyczne potrafią dostosować się do tak różnorodnych wymagań. Nasz system to potrafi.
Dzięki wymianie danych produkcyjnych z informacjami kadrowo-płacowymi i finansowo-księgowymi wiąże działalność produkcyjną z jej skutkami finansowymi.
Impuls 5 pozwala na łatwe odzwierciedlenie wielopoziomowej struktury wyrobu, opisanie marszruty czy kalkulowanie technicznego kosztu wytworzenia w oparciu o technologię. Wyposażony jest w wygodne funkcje kopiowania struktur wyrobów i marszrut technologicznych oraz w opcję grupowej wymiany komponentów i zamienników. Planowanie produkcji w naszym systemie odbywa się z uwzględnieniem potrzeb rynku, możliwości zaopatrzenia i zdolności produkcyjnych. Planować możemy dla dowolnych okresów. Możliwe jest bilansowanie planowanych przychodów oraz zużycia poszczególnych materiałów, a także wychwytywanie sytuacji, w których mogą wystąpić ich niedobory. Impuls 5 w pełni kontroluje łańcuch dostaw. Bilansuje zapotrzebowanie materiałowe dla produkcji z uwzględnieniem planów, zleceń, zamówień i zmieniających się stanów magazynowych.
System zarządza całym procesem produkcyjnym przy pomocy interaktywnego wykresu Gantta. Tworzy optymalny harmonogram dla operacji z różnych zleceń. Pozwala przewidywać wiele wariantów wykonania i zmieniać harmonogram w miarę postępu prac.
Metody wypracowane dla produkcji przemysłowej w ramach standardu MRP nie są receptą na każdy typ produkcji. Tym specyficznym obszarem jest produkcja procesowa. Impuls 5 jako jeden z nielicznych na polskim rynku przyspiesza i ułatwia rejestrację przepływu w oparciu o dane pobierane z systemów wagowych. W systemie dokładnie odwzorowana jest struktura funkcjonalna zakładu. Na jej bazie tworzy się schemat przepływów z poszczególnymi magazynami i wydziałami produkcyjnymi wraz z ich powiązaniami. Impuls 5 komunikuje się z urządzeniami produkcyjnymi. Wykorzystując technologię kodów kreskowych, RFID czy ekranów dotykowych, rejestruje informacje o wykonanych operacjach w czasie rzeczywistym. Między innymi dzięki takim narzędziom możliwe jest śledzenie partii czy serii wyrobu.
Korzystając z mechanizmu konfiguratora wyrobów, Impuls 5 wspiera także proces składania zamówień. Umożliwia indywidualne skonfigurowanie wyrobu w oparciu o dostępne parametry, skalkulowanie ceny wyrobu oraz dokładne określenie terminu realizacji zamówienia.
Nasze rozwiązania dedykowane przedsiębiorstwom produkcyjnym uzupełnione są o narzędzia do zarządzania gospodarką narzędziową, odzieżą roboczą i wyposażeniem pracownika. Posiadają także zaawansowane narzędzia wspomagające gospodarkę remontową oraz proces kontroli jakości. Ogromna ilość danych powstających w ramach procesów produkcyjnych wymaga licznych analiz. Impuls 5 zapewnia dostęp do pełnej informacji o pracochłonności i zużyciu materiałów, obciążeniu stanowisk, a także brakach i przestojach maszyn. Pozwala na precyzyjne wyliczenie kosztów wyrobów i rozliczenie każdego etapu procesu produkcyjnego.